Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! To miał być nasz najszczęśliwszy dzień, który nie miał mieć w sobie nawet odrobiny goryczy. Odkąd tylko pamiętam, marzyłam o chwili, kiedy stanę przed ołtarzem nie jako gość, nie jako świadkowa, ale jako ta, której bije serce szybciej, bo to właśnie jej życie ma się zmienić. Kiedy po raz pierwszy powiedział kocham cię, kiedy po raz pierwszy wziął mnie w ramiona, myślałam, że to właśnie on mężczyzna, dla którego wybiorę suknię, w której spojrzę mu w oczy i poczuję, że nic innego się nie liczy. Przygotowania trwały miesiącami. Słyszałam od koleżanek, że wybór sukni ślubnej to dramat, że kobieta mierzy dziesiątki modeli i za każdym razem coś jest nie tak, a to źle leży w biodrach, a to kolor zbyt chłodny, a to dekolt za głęboki. U mnie było inaczej. Wiedziałam dokładnie, czego chcę. Nie interesowały mnie trendy ani porady w stylu weź coś klasycznego, żeby po latach nie żałować. Chciałam sukni, w której zobaczę w lustrze siebie, nie kopię innych panien młodych. I znalazłam ją długą, w odcieniu delikatnego ecru, z misternym haftem, który przypominał mi koronki, jakie moja babcia kiedyś wyszywała w długie zimowe wieczory. Gorset przylegał idealnie, ale nie krępował ruchów, a spódnica układała się w miękkie fale, które falowały przy każdym kroku. Pamiętam dzień, w którym po raz pierwszy ją założyłam w salonie. Moja przyjaciółka płakała, a mama tylko skinęła głową, jakby chciała powiedzieć, to jest ta jedyna. Ja sama nie potrzebowałam słów, poczułam, że to właśnie ta suknia będzie moim talizmanem, moją zbroją, moją obietnicą szczęścia. W dniu ślubu wstałam bardzo wcześnie, nie mogłam spać. Makijażystka przyszła o 7 rano, fryzjerka zaraz po niej. W domu panował chaos, świadkowa gubiła kolczyki, siostra robiła zdjęcia wszystkiemu, co się rusza, a ja siedziałam przed lustrem i starałam się nie płakać ze wzruszenia, żeby nie zniszczyć makijażu. Serce miałam pełne wdzięczności za każdą rozmowę, za każdy wspólny spacer, za to, że miałam przy sobie kogoś, kto wybrał właśnie mnie. Kiedy w końcu założyłam suknię, poczułam coś dziwnego. Jakby ten dzień naprawdę się zaczął. Jakby dopiero wtedy wszystko nabrało kształtu. Spojrzałam na siebie w lustrze, była tam kobieta, której sama trochę zazdrościłam. Pewna siebie, szczęśliwa, gotowa. I wtedy pojawił się on. Wszedł do pokoju szybkim krokiem, jakby spieszył się, żeby mnie zobaczyć, ale zamiast uśmiechu na jego twarzy pojawił się cień. Zmarszczył brwi, zatrzymał się w progu i przez chwilę milczał. Nie podoba mi się ta suknia, powiedział w końcu, a w moim żołądku coś się ścisnęło. Moja była, zawiesił głos, jakby szukał słowa, które miało wszystko wyjaśnić. Była. Która? O kim on w ogóle mówił? Patrzyłam na niego w osłupieniu, czując, jak radość i ekscytacja powoli ustępują miejsca lodowatemu chłodowi. Słowa, które wypowiedział, rozdzierały mnie od środka.
To miał być komplement, podziw, wzruszenie, a dostałam porównanie. Z nią. Z jakąś byłą, o której nigdy nie chciałam nawet słyszeć w tym dniu. Chciałam coś powiedzieć, zapytać, czy to jakiś żart, ale głos uwiązł mi w gardle. Jedynie moje dłonie zacisnęły się mocno na materiale sukni, jakby bały się, że ona też usłyszy te słowa i straci swoją magię. Patrzyłam, jak mój przyszły mąż odwraca wzrok, jakby nie chciał widzieć bólu, który sam we mnie obudził. A ja stałam tam w sukni, którą tak bardzo kochałam i nagle czułam się, jakby ktoś odebrał mi powód, dla którego wybrałam właśnie ją. To miał być mój dzień. Nasz dzień. A wystarczyło jedno zdanie, by w sercu pojawiła się rysa, której nie umiałam zignorować. Stałam naprzeciwko niego, a moje serce waliło jak oszalałe. Jego słowa nie chciały wyjść mi z głowy. Nie podoba mi się ta suknia. Moja była, a potem ta przeklęta przerwa. W uszach dźwięczało mi to echo, jakby ktoś wciąż powtarzał je w zwolnionym tempie. Co powiedziałeś? Spytałam cicho, tak, że ledwie słyszałam własny głos. On drgnął, jakby dopiero zrozumiał, że nie zdołał zatrzymać słów wewnątrz. Skrzywił się, westchnął i spuścił wzrok, ale ja nie miałam zamiaru odpuścić. Powtórz. W moim głosie zabrzmiała siła, której sama się nie spodziewałam. Podniósł głowę i spojrzał na mnie niepewnie. To nie tak miało zabrzmieć. Więc jak? Warknęłam. Jak miało zabrzmieć, skoro porównałeś mnie do niej? W moim dniu. W tej chwili? Chwila ciszy ciągnęła się nieznośnie długo. Widziałam, że walczy sam ze sobą. W końcu powiedział, chodziło mi o to, że ona miała podobną suknię. I nie wiem, przypomniało mi się. Czułam, jak w gardle rośnie mi gule. Przypomniało ci się. Powtórzyłam gorzko. To ma być usprawiedliwienie. Zrobiłam krok w jego stronę, a suknia szumiała ciężko o podłogę. Nigdy wcześniej nie czułam się tak naga, tak bezbronna, choć byłam ubrana w najpiękniejszą kreację swojego życia. Powiedz mi szczerze i ciągnęłam dalej. Czy ty w ogóle kiedykolwiek zostawiłeś przeszłość za sobą? Czy cały ten ślub to tylko sposób, żebyś udowodnił sobie, że możesz ułożyć życie z kimś innym? Jego oczy zaszkliły się na moment, ale nie odpowiedział od razu. Oparł się o futrynę i przesunął dłonią po włosach. Kocham cię, powiedział w końcu. Naprawdę cię kocham. Ale czasem, czasem trudno mi nie myśleć o tamtym, bo to był kawał mojego życia. A ja. Głos mi zadrżał. Ja jestem czym? Zastępstwem? Nowym rozdziałem, który zawsze będzie porównywany do starego. Łzy napłynęły mi do oczu, ale starałam się je powstrzymać. Nie chciałam, żeby makijaż spłynął, nie teraz, nie przez to. Ale przecież łzy nie pytają o pozwolenie. On podszedł bliżej, chciał dotknąć mojego ramienia, lecz odsunęłam się gwałtownie. Nie dotykaj mnie, syknęłam.
Nie teraz. Cisza. Tylko nasze oddechy, ciężkie i nierówne. Jeśli naprawdę mnie kochasz, powiedziałam po chwili, zbierając resztki odwagi, to przestań mnie porównywać. Nie jestem nią. Nigdy nie będę. I jeśli nie potrafisz tego zrozumieć, to może w ogóle nie powinniśmy. Zawiesiłam głos. Bałam się dokończyć. Bałam się, że wypowiem słowa, których nie będzie można cofnąć. On pobladł, jakby nagle zdał sobie sprawę z ciężaru tego, co się wydarzyło. Nie mów tak, wyszeptał. Nie chcę cię stracić. A ja nie chcę być cieniem innej kobiety. Czułam, jak moje dłonie drżą, jak serce bije w skroniach. Spojrzał na mnie długo, a potem w końcu skinął głową. Masz rację. Byłem głupkiem. To był odruch, głupie porównanie. Obiecuję, obiecuję, że nigdy więcej. Nie odpowiedziałam od razu. Patrzyłam na niego i zastanawiałam się, czy to tylko chwilowa skrucha, czy naprawdę zrozumiał, jak mocno mnie zranił. Chciałam wierzyć, że tak. Ale gdzieś głęboko we mnie kiełkowało ziarenko nieufności, które już nigdy miało nie zniknąć. Za drzwiami usłyszałam głosy gości, poruszenie, muzykę. Czas uciekał. Miałam wyjść, uśmiechać się, składać przysięgę. A w mojej głowie panował chaos. Poprawiłam welon i wzięłam głęboki oddech. Chodźmy, powiedziałam zimno. Ludzie czekają. I poszłam przodem, z wysoko uniesioną głową, choć w środku czułam się tak, jakby ktoś wyrwał mi kawałek serca. Na zewnątrz wszystko wyglądało idealnie. Goście bili brawo, muzyka grała, fotograf robił zdjęcia z każdej możliwej perspektywy. Na twarzach mojej rodziny malowało się wzruszenie, a w oczach jego rodziców duma. Kiedy składałam przysięgę, słowa ledwie przechodziły mi przez gardło, ale wypowiedziałam je, jakby czytała je za mnie jakaś obca kobieta. Nie chciałam, żeby ktokolwiek zobaczył, że w środku coś we mnie pękło. Przez pierwsze godziny wesela udawałam. Tańczyłam, uśmiechałam się, ściskałam dłonie gości, dziękowałam za gratulacje. Miałam wrażenie, że unoszę się nad własnym ciałem, że wszystko dzieje się gdzieś obok. Myślałam, jeszcze trochę, wytrzymaj, jutro będzie inaczej. Ale potem usłyszałam to znowu. Stałam przy stole z koleżankami, kiedy kątem ucha wyłapałam jego głos. Rozmawiał z jednym z kuzynów. Śmiał się, był wyłużowany, jakby zapomniał, jak wyglądała nasza kłótnia rano. I wtedy padło zdanie, które przebiło mnie na wylot. No wiesz, Anka miała podobną fryzurę na naszym balu, wyglądało to naprawdę świetnie. Anka. Ta sama, z którą porównał mnie wcześniej, ta, która powinna była zniknąć z naszych rozmów na zawsze. Poczułam, jak robi mi się słabo. Szkło kieliszka, który trzymałam, o mało nie wyślizgnęło mi się z ręki. Podszedł do mnie, jakby nic się nie stało, objął mnie w pasie. A ja odsunęłam się i wyszeptałam mu do ucha.
Chodź za mną. Natychmiast. Zdziwił się, ale poszedł za mną. Wyszliśmy na taras, gdzie grała cicha muzyka i słychać było tylko śmiechy z sali. Odwróciłam się do niego gwałtownie. Czy ty masz w ogóle pojęcie, co robisz? Zaskoczony rozłożył ręce. O co chodzi tym razem? Tym razem? Powtórzyłam, czując, jak krew napływa mi do policzków. Powiedziałeś znowu o niej. Na moim weselu. Przysięgałeś mi dzisiaj miłość, a 5 godzin później porównujesz mnie do niej przed gośćmi. Zamilkł. Nie miał już żadnej wymówki. Patrzył na mnie, a jego twarz robiła się coraz błędsza. Posłuchaj, zaczął niepewnie, to było tylko wspomnienie, tak po prostu. Nie chciałem cię zranić. Ale zraniłeś. Mój głos załamał się, ale nie zamierzałam przestać. Bo ja nie jestem wspomnieniem. Ja nie jestem następną Anką. Jestem twoją żoną. A ty wciąż nosisz ją w głowie, jakby to ona była miarą wszystkiego, co robię. Cisza. Tylko wiatr poruszał firanką przy otwartych drzwiach. Nie mogę tak żyć, powiedziałam w końcu. Nie po to przygotowywałam się do tego dnia miesiącami, nie po to wybierałam każdy szczegół z myślą o nas, żeby usłyszeć, że to wszystko jest tylko odbiciem czegoś, co przeżyłeś z kimś innym. Proszę, nie mów tak, i jego głos zadrżał. Nie zostawiaj mnie dzisiaj. Popatrzyłam mu w oczy. Było w nich błaganie, ale i coś jeszcze strach, że pierwszy raz ktoś pokazał mu, że konsekwencje słów naprawdę bolą. Nie zostawiam cię, odpowiedziałam cicho. Ale też nie będę udawać, że wszystko jest w porządku. Jeśli chcesz, żebym była przy tobie, to musisz przestać patrzeć wstecz. Bo ja nie zamierzam spędzić życia walcząc z duchem innej kobiety. Odwróciłam się i wróciłam na salę. On został na tarasie, jakby potrzebował czasu, żeby przetrawić moje słowa. Goście nie zauważyli niczego, a jeśli zauważyli, nikt nie odważył się pytać. Każdy kolejny krok był cięższy niż poprzedni. Muzyka dudniła, ludzie tańczyli, śmiali się, a ja czułam się jak intruz we własnym życiu. On dołączył po chwili, uśmiechał się sztucznie, jakby próbował przykryć nasze tarasowe słowa maską, którą tylko ja widziałam jako pękniętą. I wtedy się stało. Kuzynka podeszła do mnie, szepcząc z uśmiechem. Wiesz, on opowiadał właśnie, że twoja suknia, że coś mu przypomina. Ale nieważne, wyglądasz pięknie. Słowa spadły na mnie jak ostatnia kropla przelewająca czarę. Czułam, że jeśli zostanę tu choćby minutę dłużej, pęknę na oczach wszystkich. Stanęłam na środku sali, dźwięki muzyki nagle stały się nienaturalnie głośne. Poprawiłam welon i powiedziałam donośnie, tak żeby każdy usłyszał.
Wesele jest zakończone. Najpierw była cisza, potem poruszenie. Ludzie patrzyli po sobie, nie rozumiejąc. On ruszył w moją stronę, wyciągnął rękę, ale odsunęłam się. Nie będę grała roli szczęśliwej panny młodej, kiedy od początku jestem porównywana do kogoś innego, dodałam, czując, jak mój głos drży, ale w sercu pojawia się dziwna siła. Mama podeszła i położyła mi dłoń na ramieniu. Chodź, córeczko. Zsunęłam obrączkę z palca i położyłam ją na stole, tuż przed nim. W jego oczach widziałam szok, potem strach, a na końcu coś, co wyglądało jak bezsilność. Ale nie miałam już siły analizować. Opuściłam salę, a gwar gości rozmywał się za mną w pustkę. Suknia, moja ukochana suknia, ciągnęła się za mną ciężko jak symbol zmarnowanej nadziei. Na zewnątrz powietrze było chłodne i ostre. Oddychałam głęboko, czując, że właśnie przerwałam coś, co nigdy nie powinno się zacząć w ten sposób. Wesele się skończyło, zanim zdążyło się rozkręcić. Ale ja wiedziałam, że podjęłam jedyną decyzję, jaką mogłam. Bo miłość, która zaczyna się od porównań, nie ma prawa przetrwać.